Dlaczego drapacze chmur są coraz wyższe? Przekonajmy się, oglądając pięć najwyższych budynków na świecie. Na miejscu piątej ląduje Lotte World Tower w Seulu w Korei Południowej. Ten piękny budynek ma wysokość 555 metrów, 123 piętra i taras widokowy z zapierającym dech w piersiach widokiem. Dalej mamy Ping An Finance Center w Shenzhen w Chinach. Ma 599 metrów wysokości i 115 pięter. Ciekawostka, jego projekt symbolizuje pęd bambusa, który reprezentuje rozwój i dobrobyt. Na miejscu trzecich uplasowała się wieża zegarowa Abraj Al-Bait w Mekce w Arabii Saudyjskiej. Ten cud architektoniczny o wysokości 601 metrów może pochwalić się największą tarczą zegara na świecie. Na miejscu drugim Shanghai Tower w Chinach. Wznosi się spiralnie na wysokość 632 metrów i posiada najwyższy na świecie taras widokowy. I wreszcie król jest tylko jeden. Burj Khalifa w Dubaju. Ten oszałamiający budynek o wysokości 828 metrów to prawdziwa ikona nowoczesnej inżynierii. Oto one, pięć najwyższych budynków świata. Który z nich chcielibyście odwiedzić? Dajcie znać w komentarzach.